Em, czyli co kiedyś wygrałam, tak? Em,
Jako dziecko brałem udział w wielu konkursach, zwłaszcza plastycznych.
czy ja coś wygrałam?
Konkurs taneczny,
Wygrałam kiedyś bardzo prestiżowy konkurs fotograficzny.
który był bardzo oblegany i brało w nim udział niesamowicie wielu uczestników. A właściwie to dzieci, bo miałam wtedy dwa i pół roku i tak naprawdę tego nie wygrałam, tylko zajęłam trzecie miejsce.
I zawsze przychodziły do mnie różnego typu wyróżnienia i dyplomy. Niestety zawsze za czwarte miejsce.
Konkurs cieszył się naprawdę niesamowicie dużym zainteresowaniem. Byłam jedynym uczestnikiem. Ale i tak wydaje mi się, że to nie dlatego go wygrałam.
O, i jeszcze w zeszłym roku wygrałam czekoladę na zajęciach u magister Filipiak.
Błagamy, dajcie nam wreszcie coś wygrać. W końcu my to wy, a wy to my. Szczegóły pod filmem. Głosujcie na Flesza. Liczymy na ciebie, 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 kochany studencie, studentko. Ja też liczę, Tomasz Wolny. Polecam.